18 maja od godziny 16 do 24 bezpłatnie będzie można zwiedzać wystawy stałe i czasowe prezentowane w Muzeum Karkonoskim, w tym m.in. obrazy Gertrud Staats.
W siedzibie głównej postanowiliśmy tą noc muzeów zbudować program wokół właśnie wystawy Gertrud Staats. Nasz kolega Wiktor Staszak, plastyk, bardzo zdolny kopista, będzie pokazywał, jak wyglądał warsztat Gertrud Staats, jak wygląda w ogóle warsztat malarza, jak się maluje obrazy.
Będzie wiele prelekcji pana Henryka Dumina, Kufry Pamięci, Anny Szczodrak, gdzie się właśnie znajdujemy na wystawie Gertrud Staats, śląskiej pejzażystki XX wieku, bardzo wybitnej, na którą już bardzo serdecznie zapraszam, bo warto przyjść na ten wykład.
I jeszcze nasza koleżanka Kasia Szafrańska będzie opowiadała, szefowa działu etnologii, będzie opowiadała właśnie o malarstwie na szkle, o tych naszych zbiorach, o tych ulubionych świętych dolnośląskich, ale malarstwo na szkle, które było głównie sprzedawane przy okazji odpustów, służyło też jako pamiątka regionalna. Więc przyjdźcie Państwo, posłuchajcie, zapraszamy od godziny 16 do godziny 24. Czekamy na Państwa tu w Muzeum Karkonoskim.
W ramach Nocy Muzeów zaplanowano mnóstwo atrakcji. Rozstrzygnięty zostanie m.in. konkurs plastyczny pod nazwą Stanisław Moniuszko – Polski Patriota. Odbywać się będą także warsztaty dla najmłodszych. Zaprojektować będzie można również okładkę do przewodnika muzealnego. A o godzinie 21 rozpocznie się koncert uczniów sekcji wokalnej i instrumentalnej Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia imienia Stanisława Moniuszki w Jeleniej Górze. Z kolei w Muzeum Historii i Militariów przy ulicy Sudeckiej 18 maja o godzinie 17 otwarta zostanie wystawa pod hasłem Odznaczenia i odznaki II Rzeczypospolitej z kolekcji Wojciecha Łebaka.
Ta wystawa jest ważna, cenna. Są to pamiątki właśnie mówiące też o początku państwowości polskiej, więc cały czas jesteśmy w tych rocznicach. Ubiegły rok, rok odzyskania niepodległości, teraz właśnie no jakby pierwszy rok też wolnej Polski. Więc bardzo, bardzo polecam tą wystawę i serdecznie zapraszam. Czekają na Państwa również oddział w Szklarskiej Porębie, Dom Braci Hauptmannów serdecznie zaprasza. Będą tam dodatkowo oprócz zwiedzania oczywiście nieodpłatnie wystaw stałych i czasowej, będą też wykłady na temat Vlastimila Hoffmana i kolonii artystycznej. Zamek Bolków przygotuje Noc Muzeów nieco w późniejszym terminie.
Cały harmonogram Nocy Muzeów 2019 znajdą Państwo na stronie internetowej www.muzeumkarkonoskie.pl.